Cześć, w dzisiejszym filmiku poopowiadam Wam trochę na temat słodzika i tego, jak ja odnoszę się do używania tego, takich substancji. Yy, uważam, że absolutnie nie powinniśmy się przejmować tym, yy, że niby aspartam jest szkodliwy dla zdrowia, bo wszelkie badania były przeprowadzone na yy, myszach, gryzoniach, a ich masa ciała w stosunku do dawek podawanych była naprawdę nieadekwatna do tego, jakie my spożywamy, czy możemy spożywać w herbatach, w napojach słodzonych właśnie aspartamem i tego typu rzeczach. Dlatego w ogóle nie powinniśmy się tym przejmować, takie jest oczywiście moje zdanie i śmiało możemy używać słodzika na bazie aspartamu. Ja, słuchajcie, kupuję słodzik w hipermarketach, w ogóle nie biorę do głowy tego, czy jest to aspartam, czy, czy nie. Wiadomo, że są różne inne substancje słodzące, jakie możemy używać. Jest to na przykład suklaroza, jest to cukier brzozowy, nazywa się xylitol. Ma on dużo mniej kalorii niż zwykły biały cukier, ale jest tak naprawdę bardzo drogi. Około dwieście pięćdziesiąt gramów takiego ksylitolu kosztuje w granicach trzydziestu złotych i myślę, że nie każdego jest na to stać. No a nie jest produkt to na tyle wydajny, żeby starczał na, na bardzo, bardzo długo, tak jak na przykład tysiąc dwieście tabletek słodzika za siedem złotych. Jest jeszcze stevia, która używana jest głównie przez dietetyków i jest bardzo zalecana. W moim osobistym odczuciu stevia daje delikatnie właśnie nawet gorzkawy smak i mi osobiście ona nie smakuje. Są słodziki, które można dodawać w płynie, na przykład do obróbki termicznej, do pieczenia ciast i śmiało również można to używać. Chciałem tu nawiązać jeszcze do używania aspartamu w napojach typu Cola Light, Cola Zero. Wiele osób zarzuca, że tak naprawdę te napoje nie mają zero kalorii. Ja uważam, że mają, ponieważ tak wielki koncern, jakim jest Coca-Cola, czy jakiś inny koncern, który produkuje napoje typu light czy zero, nie mógłby sobie pozwolić na fałszowanie etykiet albo na fałszowanie y, składu. Także zastanówmy się czasami nad tym, y, jakie mogłyby to mieć konsekwencje dla y, takiego koncernu. Y, co jeszcze? Y, Musimy zwrócić uwagę na to, że używanie słodzików jest naprawdę bardzo dobrą, dobrą alternatywą w diecie do napoi słodzących, bo na przykład w stu mililitrach coli czy jakiejś innej, jakiegoś innego napoju jest około dwudziestu gramów węglowodanów, czyli wypijanie jednego litra Coca-Coli, zwykłej takiej z cukrem, pokrywa na przykład moje prawie dzienne zapotrzebowanie węglowodanów na redukcji. Więc z mojego punktu widzenia no, nie jest to na pewno wskazane, a przy tym bardzo mocno podnosi cukier i tak naprawdę łaknienie jest po spożyciu takiego słodkiego napoju jeszcze większe. Także słuchajcie, możecie śmiało używać słodzików, nie przejmujcie się tym, to jest oczywiście moje zdanie, ale zalecam. Pozdro!